Dzień dobry moi drodzy, witam bardzo serdecznie na drugiej części serialu pod tytułem Giga Cash. Dzisiaj numerki od szóstego do dziesiątego, paczka cały czas ta sama. sto trzynaście, sto czterdzieści dwa numer paczki. I szukamy dzisiaj wygranych. W numerku od sześć do dziesięć, szóstka jako pierwsza. Czy trafi się ta super liczba? Dzisiaj będzie wygrywało w szóstce czterdzieści trzy, dwadzieścia dziewięć, siedem, czterdzieści dziewięć i dziewięć. A super liczba to szesnaście. Ja mam trzy, dwadzieścia siedem, trzydzieści dwa, czterdzieści jeden i siedemnaście, pięć, dwadzieścia sześć, czterdzieści osiem, osiem i trzydzieści pięć, czterdzieści siedem, trzynaście, trzydzieści cztery, jedenaście i trzydzieści trzy, dwadzieścia trzy, pięćdziesiąt, trzydzieści, no to takie boki fajne, czterdzieści dwa i osiemnaście. Ostatni rządek w szóstce to trzydzieści siedem, trzydzieści osiem, czternaście, piętnaście i trzydzieści jeden. Bonus klucz, czyli szóstka też pusta. Siódemka, numer podobno szczęśliwy. I w szóstce, w siódemce wygrywa czterdzieści siedem, dwadzieścia osiem, trzydzieści dziewięć, trzydzieści cztery i trzydzieści. A super liczba to siedem. O! Zdrapka numer siedem, super liczba siedem. Czyżby to jakiś znak? A ja mam dwa, dziewiętnaście, trzydzieści pięć, sześć i jeden, pięć, piętnaście, czterdzieści siedem, dwadzieścia dwa i trzydzieści osiem, szesnaście, czterdzieści trzy, dziesięć, trzydzieści jeden i cztery, dwadzieścia pięć, dwadzieścia sześć, dwadzieścia cztery, dwadzieścia jeden i dwadzieścia dziewięć. Ostatni rząd. siedemnaście, dwadzieścia siedem, trzydzieści sześć, osiem i trzynaście. Bonus kości kontrolne różne, czyli siódemka również pusta. Teraz ósemka wygrywa trzy, trzydzieści jeden, szesnaście, trzydzieści dwa i czterdzieści jeden. Super liczba to czterdzieści dziewięć. Ajajaj, ale duża kwota się odkryła. siedemnaście, czterdzieści cztery, jest szesnaście. Ósemka będzie wygrana. Muszę tutaj tak delikatnie drapać, żeby mi się tu nie odsłoniło. dwadzieścia cztery nie ma. I dwadzieścia siedem. Drugi rządek. Jedynka, trzydzieści trzy, czternaście, trzydzieści pięć i dwadzieścia dziewięć, dziewiętnaście, trzydzieści siedem, dwadzieścia osiem, dwa i siedem. No właśnie, a tam super liczbą była siedem. Była siódemka właśnie. Tutaj czterdzieści trzy, osiemnaście, dwadzieścia dwa, jedenaście i dwanaście. I ostatni rząd. trzydzieści osiem, dwadzieścia sześć, trzydzieści cztery, pięćdziesiąt i piętnaście.
Co odkryję w bonusie? Monetę. A ja miałam wygraną liczbę szesnaście i jest tutaj dwadzieścia złotych. I kontrolne chyba będą teraz tu. Tak jest. Kontrolne B B. No dobrze, to ty idziesz tutaj do wygranych. I teraz dziewiątka. Co słychać w dziewiątce? trzydzieści trzy, czternaście, trzy, dwadzieścia jeden i trzydzieści. Super liczba to dziewiętnaście. I teraz dobrze trafić trzeba dziewięć, trzydzieści jeden, dwanaście, cztery i dziesięć. Drugi rządek trzydzieści cztery, piętnaście, dwadzieścia dziewięć, siedemnaście i trzydzieści dwa, czternaście, pięć, czterdzieści jeden, trzydzieści osiem i szesnaście, osiemnaście, ale blisko super liczby, trzynaście, czterdzieści sześć, czterdzieści pięć i czterdzieści osiem, nie mam czterdziestek wcale, czterdzieści cztery, trzydzieści sześć, dwadzieścia osiem, dwadzieścia dwa i trzydzieści pięć, czyli nic tutaj wygrywającego, a w bonusie jest jacht. Już nie zamek, a jacht. B B B. Mhm. B B B to wszystko jasne, że coś zgubiłam. Ja to jestem naprawdę piętnaście, dwadzieścia dziewięć, siedemnaście, trzydzieści dwa. Czternastka, o, pod czternastką jest dwadzieścia złotych. Bo trochę mnie tutaj rozproszyło to, żeby ktoś tutaj do mnie dzwonił. Także skupiłam się na ekranie, a nie na zdrapce. Bardzo Was przepraszam. Kontrolne zawsze rotują, a mnie najbardziej. czternaście, czternaście jest dwadzieścia złotych. I numer dziesiąty.
I numer dziesiąty. dwadzieścia siedem, dwadzieścia dziewięć, dwanaście, czterdzieści siedem i dwadzieścia jeden. A super liczba to pięć. Dajcie tę super liczbę. I co ja tutaj odkrywam? trzydzieści dwa, czterdzieści osiem, dwadzieścia trzy, jedenaście i trzynaście. W drugim rzędzie dwadzieścia osiem, bardzo blisko, dwadzieścia sześć, też bardzo blisko tutaj tych, czterdzieści sześć, czterdzieści trzy i trzydzieści cztery, trzydzieści trzy, trzydzieści jeden, dziewięć, trzydzieści dwa, trzydzieści osiem, szesnaście, czterdzieści pięć, trzydzieści siedem i czternaście. I ostatnie tutaj już szanse i nadzieje na jakąkolwiek wygraną. Nie pojawiło się nic, a w bonusie jest zamek, który wcale mnie nie zdziwił. Zamki i jachty tylko tutaj są, i monety, i klucze. Dobrze, czyli dziesiątka jest również pusta, kontrolne różne. A więc na dzisiejszym odcinku trzy przegrane, dwie wygrane. W numerze dziewięć i osiem znowu numerki obok siebie, tak jak w części pierwszej, ale tym razem są to zwroty. dwadzieścia złotych w ósemce i dwadzieścia złotych w dziewiątce. Także jestem bardzo ciekawa całości. Zapraszam już jutro na część trzecią i podsumowanie. Bardzo dziękuję za obecność i zapraszam na jutro. Pa!